Wracając do zabudowy samochodu mego, jestem na etapie robienia szafki tej dolnej pod zlew i pod y, y, palniki do gotowania. Właściwie szafka już w jakimś tam obrysie jest y, wykonana, ale muszę sobie poradzić jeszcze z tym blatem. Tutaj przychodzi zlew y, z palnikami, otwór jest od kranu. I ja nie chcę tego koloru tutaj, dlatego delikatnie postaram się usunąć ten lakier, farbę. To mi się podoba, takie naturalne. Więc czeka mnie niezła zabawa. Puk, puk, raz, dwa, raz, dwa. Próba mikrofonu, próba mikrofonu. W tak zwanym międzyczasie pomiędzy tamtymi szybami, yy, o widzicie, sklejką, co tam była, i blatem, który czyszczę pod to, czyli zlew, powstała szafka, to znaczy ramka drugiej szafki, która będzie bliźniaczyć się z tą szafką. Więc prosta konstrukcja szkieletowa, na to przyjdzie sklejka. Prosta konstrukcja, a zabawy troszkę jest, żeby to względnie jakoś pod kątem prostym porobić i, i zmontować. Więc taki jest zarys. Zarys jest taki, że tu jest ponad pięćdziesiąt centymetrów przejścia. Tu jest przejście na yy, tak zwane standardowe biodro, czyli ja sobie przechodzę w miarę. W miarę przechodzę. Tu będzie troszkę tam o centymetr, dwa może wystawał blat, ale ogólnie no taki jest plus i minus tej kanapy, że ona jest bardzo szeroka, wygodna się być wydaje do siedzenia, do yy, prawda, yy, gaworzenia, yy, opowiadania, rozmów i biesiadowania. Natomiast yy, mogłaby być spokojnie o te dziesięć centów yy, płytsza, węższa. Dzięki temu tutaj byłoby lepsze przejście, większa szafka. Coś za coś jest tak, muszę się z tym pogodzić i do tego dostosować. Więc dostosowałem tą szerokość do tego fotela. Ta szafka, myślę, że do jakiegoś takiego spokojnego przechodzenia wystarczy. Pozostaje mi teraz e, te dwie szafki, czy też dwie konstrukcje ze sobą złączyć. Podłoga jest nierówna, więc co z tego, że ja tutaj robię to wszystko pod kątem prostym. Te deseczki tutaj, kantóweczki takie są pod kątem prostym, jeżeli to wszystko tu pływa.
Yy, auto nikt, auta nikt nie projektuje z poziomicą. Biorę to na stół swój piwniczny i zabieram się do scalania w jedność, a następnie będzie kwestia blatów. Tu jeszcze pewnie przyjdę półka jakaś, wzmocnienie, bo ciągle mam dylemat, czy tu butla i zbiornik na brudną wodę, czy tutaj butla, ale ze zbiornikiem już jakimś mniejszym, bo jest mniej miejsca. Dlatego zrobiłem tutaj już rusztowanie pod półkę, ale chyba je wyrzucę, bo jednak prawdopodobnie ta szafka będzie taka kuchenna, ta szafka raczej będzie pod butlę z gazem, ziemniaki, buraki i owies oraz butlę czy też baniak na brudną wodę. Tak chyba wyjdzie mi lepiej. To jest takie nieodzowne moje powątpiewanie, jak to zrobić i próba przewidzenia, co się lepiej sprawdzi, bo tutaj trzeba być wróżbitą, Maciejem wróżbitą, czy też jakimś prorokiem, by później nie dorabiać sobie dodatkowej roboty i nie przerabiać tego. To jest taka wymagająca praca, która też zajmuje czas. Dobrze, dość gadania. Mogliście zobaczyć kolejny etap tutaj tych działań. Jak się coś pojawi, to będę nagrywał. Zrobiło się rzeźko, cztery przecinek jeden stopnia w busiku. Kwiecień, plecień, poprzeplata trochę zimy, trochę lata. dwudziesty pierwszy kwiecień. E, takie sytuacje. Szafka w piwnicy. Właśnie ją skończyłem malować, e, tą ramę e, i część sklejki, która wczoraj też była przeze mnie docięta, a dzisiaj w kolejnej części dnia niedzielnego cichych prac kontynuacja. Postanowiłem zrobić dzisiaj może porządek tutaj z tą elektryką. Byłem też na zakupach i tak, tu jest rozdzielka od dwieście trzydzieści oraz S od załączania dwunastowoltowej instalacji na aucie, a tam jest skrzynka z bezpiecznikami, którą ktoś przykręcił na deskę. A ja byłem na zakupach. Kiedyś kupiłem na Allegro Taką już puszeczkę pod bezpieczniki, pod instalację dwieście trzydzieści, a na zakupach w markiecie wziąłem, kupiłem mniejszą czwóreczkę, yy, taką skrzyneczkę, do której spróbuję upchać moje bezpieczniki dwunastowoltowe. Wcześniej myślałem, żeby zrobić ze sklejki puszeczkę na to, ale po co się w to bawić, jak to kosztowało jedenaście złotych pięćdziesiąt groszy i chyba razem się będzie fajnie komponowało. Tutaj ja miałem kiedyś porobione zdjęcia, co jak było popodpinane, ile volt, znaczy jakie bezpieczniki, ale e, gdzieś mi te zdjęcia się źle zapisały. Tutaj nic nie widać. Wyciągnę to, no to, to zobaczycie. Po prostu na kawałku deski e, jest gniazdo bezpiecznikowe. A nie chcę tego szarpać, bo tu jest plątanina kabli i nie chcę, żeby się coś zwarło. Aha. I idea jest taka, że te bezpieczniki będą tutaj na tej ściance. Lecz zanim je tu przykręcę, myślę, że te skrzynki, puszki przykręcę do takiej sklejeczki i to będzie jako jedna całość montowana, demontowana. Też jest pomalowane, więc taki jest zamysł. Nie wiem, czy tutaj coś podłożę, bo to jest pod takim lekkim skosem i wtedy puszka sama się otwiera, ta klapka. Troszkę za duże to może jest, ale będzie wygodniej może pracować na tym. Udało mi się tutaj dostać do tej deski z bezpiecznikami. No i tak to wygląda, już ją odkręciłem, tą kostkę, czy też to gniazdo od tej deski. I no i co my tu mamy? Mamy tu po prostu standardową taką skrzynkę bezpiecznikową i ktoś tutaj zmostkował jedną stronę, gdzie dochodzi plus, zataśmował, żeby gdzieś zwarcie nie powstało. I ja teraz będę też starał się to przymierzyć i umieścić tu. Tak, by to sobie było tutaj w środku. Znalazłem e, taką pokrywkę do tego tutaj gniazdka i właściwie można by to tak zostawić, ale jak mam już całe to opakowanie, To wydaje mi się, że po prostu to zamontuję. I pstryk, zmiana kadru. Przenoszę się do mojej norki, w której znowu wracam do prac przy szafkach. Elektryka była cichą pracą na niedzielę. Jeszcze jest do dokończenia, ale skoro mogę hałasować, jest powszech, powszedni dzień tygodnia, to nie próżnuję i przygotowuję sobie sklejkę na, na szafeczkę dolną. Na początku usuwam gdzieniegdzie pozostałości po wszywkach takich, więc taką sklejkę muszę oczyścić z takich elementów. Zazwyczaj tam jest osiem takich gdzieś zszywek danych, do nich jakieś wiadomości były przymocowane karteczki. Następnie, jak widać, one posiadają drobne zabrudzenia, więc zaraz sobie to delikatnie bączkiem przeszlifuję. I no i tyle tam z tych nagrywań przy te czwórce. Szerzej to nagrywałem, jak chciałem i, i, i pasowałem te sklejki, więc jeżeli ktoś jest ciekawy pod kątem takim technicznym, chociaż tu dużo techniki nie ma, no to zapraszam do moich wcześniejszych filmów z T cztery, gdy tam robię zabudowę. Używam standardowej wyrzynarki z Allegro, zakupionej no już dawno, daję radę. Yy, mam już kilka elementów przygotowanych, pociętych. Dobra, nie będę tego tutaj teraz wykładał, bo szkoda czasu, yy, które też w międzyczasie maluję. Akurat teraz robię front do szafeczki dolnej, ale takiej tej mniejszej, narożnej, więc no tak to wygląda. Proste narzędzia, yy, bardzo fajny pilnik, yy, na pewno wieloletni, nie wiem, czy to nie po moim dziadku jeszcze, ale yy, bardzo wszechstronny. Nie znam się, wiecie, to zęby są takie różne. O, tu jest taki bardziej strugowate, takie hebelkowate, mm, do grubszego obrabiania, ale ten pilnik, on i drewno, i metal, wszystko łapie i w ogóle jest niezniszczalny, więc do krawędzi jego stosuję. No i bączek standardowy.
Yy, na papier. To jest akurat osiemdziesiątka założona. Tym sobie szlifuję wszystko i tak obrabiam. Więc taka, taka, taki, taki przerywnik. Jak to zrobię, no to będę musiał też to pomalować. Yy, właśnie też mi przyszedł kolejny, kolejna partia lakieru, o którym już wcześniej bezbarwnym wspominałem przy łóżku. Więc działam. Żeby nie było, że, że to kupne, że ktoś mi zrobił. Nie. Mam sklejkę. Ona ma wymiary siedemdziesiąt pięć na metr piętnaście, szesnaście. Z odzysku można tanim kosztem sobie to zrobić. Wszystko z takiego założenia wychodzę i nie jest to konstrukcja zbyt ciężka. Dobra, robię dalej. Pada. Pada i jest nieprzyjemnie. Zamykamy. O! A co ja tutaj robię w tej odsłonie? Może zrobię prąd. Przepraszam za mój głos. Być może nie jest zbyt przyjemny. Wyjątkowo nie jest przyjemny, bo coś mnie bierze. Pogoda taka, że się ochłodziło, mokro. No i tak. Tutaj już widzimy konstrukcje dwie, które właśnie przetachałem. Dobra, już jestem, bo musiałem wymienić baterię. Oczywiście taka bateria rozładowuje się w najmniej oczekiwanym momencie. Więc tak, postanowiłem skręcić. Czekajcie. A, bo tu się znowu woda nazbierała. O właśnie. Pada. Jak otwieram drzwi, to tam się woda nazbiera. Z ryninki wpada na to, a potem już leci do środka. Ok. I dobrze. Do brzegu. Dwie szafki scalam do siebie. Wcześniej na stole w piwnicy mniej więcej je sobie chwyciłem, jak miały być.
Chwycone. Zrobiłem otwory łączące pomiędzy dwie szafki. Wymierzyłem sklejkę, która będzie stanowiła ścianę boczną dla jednej, jak i dla drugiej szafki, więc ona jest po środku. Przez to przechodzą takie imbusowe śruby z odzysku z łóżka królików. I teraz próbuję to spasować. Zobaczę, co z tego wyjdzie i jak to będzie pasować. Więc do roboty. Tak to wygląda po skręceniu. Musiałem zrobić małe poprawki. Odwrócić tą śrubę w drugą stronę, bo jest na tyle długa, że tu jakby wystawała, to obawiałbym się, że zlew tutaj mógłby nie wejść. Więc już nie będę eksperymentował. Nie mam blatu. Wolę dać drugą stronę, tu nie będzie przeszkadzało, będzie blat, będzie to schowane. Tutaj zostaję w tą stronę, bo tutaj będzie stała e, ścianka, więc troszeczkę jak to wystaje, to nie będzie miało żadnego wpływu. E, na dole są konfirmaty e, meblowe i te dwie śruby, tu jedna i tu druga. One też są takie imbusowe jak te. Natomiast to są też takie meblówki yy, bez nakrętek, bo ta ścianka jest grubsza. Ona jest sztorc, a tu jest sklejka yy, wężej, wę, wężej dana. No, tu jest tak, a tam jest obrócona, więc tu ładnie przechodzi. Ta śruba tam nie przechodziła, więc miałem do wyboru albo zrobić dziurę na nakrętkę, albo zastosować takie konkretne śruby. Przepraszam. Na zdrowie, dziękuję. To są takie tam dane tutaj i tu. One są na styk, nie przechodzą na wylot, a też bardzo fajnie trzymają. Chyba na dzisiaj mi wystarczy tych emocji. Ja tutaj mam osiem stopni. Gila mnie coraz bardziej zaczyna męczyć, więc jest w pół do ósmej. Może wystarczy tych występów. Troszkę by trzeba było odpocząć przy środzie. No nic. Idę. Idę stąd. Pomaluję jeszcze tylko sklejkę, ale to już nie będę nagrywał. I do następnej odsłony.
Hello, jest niedziela. Te ostatnie parę dni wykluczyło mnie troszkę z intensywnych prac tutaj. Przeziębienie mnie troszkę rozłożyło i pracowałem na trzydzieści procent swoich możliwości. Ale moja głowa nie pozwalała mi całkiem odpocząć od tych prac tutaj, bo, bo czas ucieka. Yy, szafka. Dociąłem sobie taki szczebelek, który muszę przymocować. Tutaj, jeżeli powstanie koncepcja, aby był jeszcze blat podnoszony, to będzie on do niego mocowany. Wczoraj wyrżnąłem sobie tutaj taką dziurwę, ponieważ tu przychodzi blat z kranem i ten blat wystaje poza tą konstrukcję i kran mniej więcej jest gdzieś tu i musi się zmieścić, więc tu jest taki pierścień i on się, to się tutaj mieści, żeby też woda podchodziła. Taka kombinacja alpejska, trzeba było to zrobić. Trzeba było też zrobić otwory już, którymi albo przyjdzie elektryka, tu chyba będzie szła elektryka do kranu, tu będzie szedł wąż z wodą. Tak mniej więcej sobie to wymyśliłem, jak to wyjdzie, no to później jeżeli będę robił inne dziury. Yy, tutaj mam otwory pod yy, nitonakrętki, muszę to przewiercić przez sklejkę. Czy to dzisiaj w niedzielę będę robił, nie wiem. <clears throat> Na ile mi zdrowie pozwoli yy, i samopoczucie. Przykręciłem sobie wstępnie tą sklejkę. Mam w piwnicy podocinany już blat ten. Ten blat wyczyszczony. Ten też już jest wyczyszczony, właściwie odwrócony na lewą stronę, gdzie nie był malowany. To też przy okazji już pokażę, bo chciałbym to dzisiaj jeszcze pomalować, te blaty. Ale póki jest fajnie, ładnie, rzeźko, ciepło, to myślę, że postaram się dokończyć tą instalację, żeby też już ten temat zamknąć, żeby tu już yy, mieć to zrobione, żeby to tak nie wisiało. Więc najpierw dzisiaj zabieram się za instalację, skaczę jak znowu pchełka yy, na grzbiecie kocura i robię tą instalację, zobaczę, a później zobaczymy.